Cześć! Jeśli zabrakło Ci miejsca na Macu i masz wrażenie, że już nie masz czego usunąć, aby dalej na nim pracować, ten odcinek jest dla Ciebie. Maki są relatywnie coraz tańsze, ale cały czas wybór konfiguracji z większym dyskiem jest niemałym wydatkiem. Poza tym nie oszukujmy się, jaki byśmy dysk nie wybrali, w końcu i tak zabraknie nam miejsca. Do tego wszystkiego dla sprawnego działania kompa musimy zachować minimum 10% wolnej pamięci na dysku, aby umożliwić systemowi operacyjnemu swobodne swapowanie danych pomiędzy pamięcią RAM a pamięcią dysku twardego. Co za tym idzie, im mniej masz pamięci RAM, a na tym też często oszczędzamy przy zakupie Maca, tym bardziej musisz zapewnić wolną przestrzeń na dysku twardym. Jak więc rozwiązać problem zbyt małej ilości wolnego miejsca? Jak to często w życiu bywa, można albo poświęcić trochę swojego czasu, albo zalać problem pieniądzem i rozwiązać go szybciej. W tym odcinku pokażę Ci oba rozwiązania. W pierwszej kolejności spójrzmy, co możemy zrobić sami ręcznie w celu zwolnienia trochę miejsca na swoim Macu. Miejscem, w którym zarządzasz pojemnością swojego dysku, jest miejsce w ustawieniach, ogólne i miejsce właśnie. Teraz musisz dać chwilę czasu, aby system uporządkował i poindeksował wszystkie wartości. No i w tej chwili widzimy tutaj, że na 1 terabajtowy dysk, tutaj pokazany jest 994 GB, zajęte jest 770. Jak widzisz, cały czas jeszcze te wartości po przecinku się zmieniają, ale już mamy tutaj wylistowane wszystkie wartości. I to jest takie właśnie centrum zarządzania tą informacją, co ile miejsca zajmuje na Twoim dysku. Są tutaj również bardziej tajemniczo brzmiące określenia jak dane systemowe, które jak widzisz zajmują bardzo dużo. I do tego przejdziemy później. Przyjrzyjmy się tym wszystkim kategoriom po kolei. No, pierwszy mamy aplikacje, czyli jest to pamięć zajęta przez wszystkie zainstalowane aplikacje, ale również miejsce w nich zajmuje treść, którą w ramach tych aplikacji tworzymy. Otworzymy sobie tutaj i posortujemy od największej zajętości do najmniejszej. No i pierwsze, co możesz zrobić, to zastanowić się, czy wszystkich aplikacji używasz. Jeżeli jakiejś nie używasz, to śmiało zwolnij sobie miejsce. Ja na przykład nie używam już Skype'a, który, jak wiesz, umarł niedawno i robię sobie usuń. Niektóre aplikacje będą wymagały osobnego narzędzia do odinstalowania, ale wtedy dostaniesz tutaj tę informację. Tej aplikacji również nie używam. Każdą pozycję możesz również sobie wyświetlić w Finderze na liście aplikacji.
Kolejna kategoria to dokumenty. Jak widzisz, zajmuje bardzo dużo miejsca, 359 GB. I teraz trzeba mieć na uwadze, że to nie są dokumenty sensu stricte. Ta pozycja nie odzwierciedla też tego, co znajduje się w folderze dokumenty, który znasz z Findera. Tu znajdują się te pliki, które macOS uznaje za dokumenty. W związku z tym mamy tutaj na przykład biblioteki programu do montażu Final Cut Pro, nagrania wideo. Posortujmy sobie tutaj od największych. I tutaj też jest sporo miejsca do odzyskania. Tutaj akurat rekomenduję nie usuwać tego z poziomu tego okna, tylko skorzystać z funkcji pokaż w Finderze. Wtedy widzisz, gdzie ten plik się znajduje, jaki jest w ogóle kontekst, że go posiadasz, czy możesz go usunąć, czy też nie. Kolejna zakładka to pobrane, czyli to jest to samo, co znasz z folderu pobrane. Kiedy tu posortujemy od największej, widzisz, że to jest ta sama zawartość. Pobrane to takie miejsce, gdzie przynajmniej w moim przypadku generuje się najwięcej takiej niepotrzebnej zajętości dysku. Dlatego, że w folderze pobrane kumulujemy rzeczy, które skądś ściągnęliśmy, są nam w danym momencie potrzebne, no ale później już zwykle nie. Dlatego to, co się tutaj znajduje, w moim przypadku jest całe do usunięcia. Zaznaczę sobie te największe, chociaż pewnie do usunięcia są wszystkie, natomiast nie chcę teraz przeglądać wszystkich tych plików, czy są mi jeszcze potrzebne. Zaznaczyłem sobie te największe i robię usuń. To, co jest bardzo ważne, w momencie, kiedy usunęliśmy coś z folderu pobrane, to nie zwolniło nam jeszcze miejsca na dysku, dlatego że wszystkie te pozycje trafiły do kosza. Dopiero oczyszczenie kosza spowoduje zwolnienie pamięci. Do tego sobie wrócimy. Kolejna zakładka nieobsługiwane aplikacje. No tutaj u mnie akurat się nic nie pokazuje. Mamy też dostępną taką wygodną przeglądarkę plików z informacją o pojemności. I teraz to, co ważne, pamiętajmy, że jesteśmy w tej kategorii dokumenty. Natomiast to, co się tutaj pokazuje, odzwierciedla to, co znajdziesz w folderze Macintosh, użytkownicy, użytkownik główny. Czyli jak widzisz, nie są to stricte dokumenty, które widzimy w Finderze w tym miejscu. No i możemy tutaj sobie oczywiście poprzeglądać, rozważyć, co potrzebujemy, co nie. No i pousuwać te, które są niepotrzebne, a zajmują dużo miejsca. Kolejna pozycja to iCloud Drive. U mnie tej zajętości jest tutaj mało. W dalszej części zobaczysz, dlaczego u mnie jest tak mało. Jeżeli Ty na przykład teraz nie korzystasz z automatycznej optymalizacji pojemności Maca, o której będę mówił w drugiej części w tym odcinku, a pliki przechowujesz w tym folderze, to tutaj pojawi Ci się znacznie większa zajętość. U mnie jest dlatego taka mała, ponieważ większość folderów i plików w tym folderze mam zoptymalizowane poprzez zajętość w chmurze, a nie na dysku lokalnie, o czym świadczą te chmurki. Ale do tego wrócimy w drugiej części. Natomiast to, co mamy tutaj do podejrzenia, to jedynie możliwość przejścia do ustawień iCloud. Tutaj widzimy faktyczną zajętość mojego folderu i wynosi ona prawie 1 terabajt, 985 gigabajtów. Tylko zamiast przechowywać się na dysku lokalnie, przechowuje się to w chmurze. Ale jak mówiłem, do tego wrócimy. Kolejna pozycja to kosz i to, jak się domyślasz, jest miejsce, w którym generuje się bardzo dużo niepotrzebnej zajętości naszego dysku. Ja miałem niedawno opróżniany kosz, dlatego widnieje tu tylko, ale cały czas nie mała, wartość ponad 1 gigabajta. Podejrzyjmy sobie informację, no i widzimy, co w koszu się znajduje. Możemy tę pozycję sobie zaznaczyć i usunąć. To jest pierwsza metoda usuwania z kosza. Inną metodą jest otwarcie sobie kosza, zaznaczenie i usunięcie plików. Trzecia metoda to ustawienie się na ikonie kosza prawym myszy i opróżnij kosz. Kolejna metoda to z poziomu paska narzędzi, toolbar aplikacji Finder, możemy opróżnić kosz, ale jak wejdziemy w ustawienia zaawansowane, mamy opcję usuwaj rzeczy z kosza po 30 dniach. Wtedy nie musisz tego pilnować, kosz oczyści się sam po 30 dniach. Do Twojej decyzji, co jest dla Ciebie bardziej wygodne. To jest dobry moment, aby w kontekście usuwania dużych plików powiedzieć sobie o ważnej rzeczy. W momencie, kiedy przeszukujesz sobie dane zasoby, aby wyszukać te pliki, które są największe w celu usunięcia oczywiście ewentualnego, może być dla Ciebie frustrujące, że co prawda widać tutaj pojemność pojedynczych plików, ale w przypadku folderów ta wielkość nie jest widoczna. Można to bardzo szybko zmienić, ale tak jak powiedziałem, jest to wkurzające, kiedy się nie zna tej funkcji. Aby to zrobić, musisz zeskrolować na sam dół danego okna Findera i w tej wolnej przestrzeni kliknąć prawy myszy, pokaż opcję widoku. Kiedy zaznaczysz obliczaj wszystkie wielkości, pojawiły się również przy folderach pojemności. Kolejna przydatna informacja w celu monitorowania tych dużych plików jest filtrowanie. W momencie, kiedy klikniemy w lupkę, piszemy sobie tutaj cokolwiek, aktywuje się taki plusik. Usuwam sobie wtedy to, co tutaj jest u góry, przerzucę się na folder, który chcę przefiltrować i wybieram kryterium wielkość pliku. Tu masz dowolność, ale wydaje mi się, że rozsądne jest zaznaczenie sobie jest większe niż na przykład 1 gigabajt. Wylistowały mi się wszystkie pliki, które spełniają ten warunek. W momencie, kiedy to zachowam, nadam sobie nazwę, na przykład duże pliki i produktywnie.
Zachowaj i zobacz, od tej pory z lewej strony w bocznym pasku Findera mam ten filtr. W ten sposób mogę zawsze sobie monitorować, czy nie pojawiły mi się tutaj jakieś pliki, których nie potrzebuję. Kolejne pozycje to kilka aplikacji preinstalowanych w ramach systemu macOS przez Apple'a. No jak widzisz, też potrafią niemało miejsca zająć. Mamy tu książki, muzyka, poczta, podcasty, Apple TV i pod kategorią tworzenie muzyki kryje się zarówno GarageBand, jak i Logic do edycji dźwięku. Tę pojemność nie stanowi pojemność samej aplikacji, tylko tych treści, które w ramach aplikacji tworzymy czy przechowujemy. Jak na przykład książki. Mam w aplikacji książki przewodnik po aplikacji Motion. Jest na tyle duży, że znalazł się na tej liście. Ja go nie usuwam, bo chcę go sobie zostawić. W aplikacji Muzyka nie mam tutaj na liście plików, ale mam informację: usuń pliki teledysków, aby zwolnić miejsce. Czyli gdzieś musiałem zapisać jakiś teledysk lokalnie. W moim przypadku najwięcej zajmują podcasty. Otwórzmy sobie to. I mam całą listę podcastów, które zajmują tą moją pamięć lokalną. Oczywiście usuwając te pliki nie spowoduje, że przestanie mi aplikacja podcasty obserwować dane kanały, tylko usunie te, które się lokalnie przechowują. Po opróżnieniu podcasty nie zajmują mi na tyle pamięci, aby ta aplikacja znalazła się tutaj na tej liście. Nadal jednak wszystkie obserwowane dotychczas programy mam tutaj widoczne. Natomiast w pozycji pobrane nic mi tutaj nie zalega. Skoro już tu jesteśmy, widzisz, że aplikacja podcasty sugeruje mi tutaj pewne automatyczne rozwiązanie, żeby przechowywać tylko ograniczoną liczbę pobranych automatycznie odcinków. Włączę sobie to. Jeśli chodzi o pocztę, no nie pojawiają mi się tutaj wszystkie duże załączniki czy maile z tymi załącznikami, tylko jest propozycja otwarcia sobie aplikacji poczta, no i tam wyszukanie ewentualnie tych maili, które zawierają duże załączniki w celu usunięcia. Kolejna pozycja, która na pewno u Ciebie też sporo zajmuje, to wiadomości. Ja mam pełną synchronizację w ramach całego ekosystemu Apple wszystkich moich urządzeń, także każdy SMS, który wyślę czy z iPhone'a, czy z iPada z dużym załącznikiem, no również zajmuje mi poprzez synchronizację pamięć na Macu. Tu jest jednak o tyle fajnie, że wchodząc tutaj w tą informację, wylistowują mi się wszystkie pliki, które mogę posortować i te największe pousuwać. To możesz również zrobić z poziomu aplikacji wiadomości, usuwając pojedynczo dane załączniki.
No i nie ma tutaj chyba żadnych zaskoczeń, że na liście tych największych zajętości pojawia się też aplikacja zdjęcia, a właściwie zawartość aplikacji zdjęcia. U mnie pojemność zdjęć to jest bardziej kilkaset gigabajtów niż 21, natomiast tutaj pokazuje się tylko to, co przechowuje się lokalnie na moim dysku. Więcej będę mówił o tym w drugiej części tego odcinka. Co możemy tutaj zrobić? W momencie, kiedy klikniemy sobie i mamy tylko propozycję otwórz zdjęcia. No i tutaj pierwsze, co możemy zrobić, a w zasadzie robić na bieżąco, no to przeglądać te zdjęcia, które zrobiliśmy, sprawdzać, czy nie ma jakichś duplikatów do usunięcia i tak dalej. No ale na pewno najwięcej zajmują pliki wideo, czyli w momencie, kiedy wejdziemy na typy multimediów i wybierzemy wideo, no to możemy mieć pewność, że pliki o największej zajętości znajdują się tutaj. Natomiast jak widzisz, jest to taka ręczna robota i w moim przypadku, gdzie jest to ponad 3000 plików wideo, no przeszukiwanie ich tutaj w celu usunięcia tych największych czy niepotrzebnych jest jakąś robotą. Dlatego mam dla Ciebie narzędzie, które może Ci pomóc. Chodzi o automatyzację w aplikacji Skróty. Wygląda ona w ten sposób. Otwórzmy sobie do podglądu aplikację zdjęcia i teraz zobacz, automatyzacja polega na tym, że pobiera mi 300 plików wideo i sortuje je od największych. Dalej tworzy album w aplikacji zdjęcia o nazwie Duże pliki wideo. Uruchamiam skrót i na spisie albumów widoczny jest już ten folder. Klikniemy w niego i widać, że pojawiło się tu 300 największych plików wideo w wyniku działania tej automatyzacji. Teraz możesz sobie je przejrzeć, usunąć to, czego nie potrzebujesz i na koniec usunąć ten album. Nie martw się, pliki, które tu zostawisz, nie znikną. Zostanie usunięty tylko album, który jest swoistym filtrem. A usuwamy go po to, aby później automatyzacja mogła znowu utworzyć o tej samej nazwie. W momencie, kiedy nie usuniemy, automatyzacja nie wykona się. Jeśli przestawisz sobie tutaj na obrazek, no to to samo możesz zrobić dla zdjęć. Tę automatyzację możesz wykonać samemu lub pobrać ją ode mnie. Zostawiam Ci link w komentarzu pod odcinkiem. A jeśli chcesz wejść w świat automatyzacji w darmowej, Apple'owej aplikacji Skróty, zapraszam Cię do mojego kursu. Warto tu powiedzieć, że lista tych aplikacji, które się tu pojawiają, może być u każdego inna w zależności od zajętości. Jak też widzisz, oczyszczanie pamięci w ramach tych aplikacji też odbywa się w każdej aplikacji inaczej. Kliknij sobie zawsze w tę ikonkę i zobacz, jakie ustawienia dają możliwości, lub przenieś się do aplikacji i zrób to bezpośrednio w niej.
Ok, teraz zajmiemy się tą sekcją, która jak widzisz w pozycji dane systemowe zajmuje bardzo dużo. Ale po kolei. Z żadną z tych pozycji nie zrobimy nic tutaj z poziomu tego miejsca w ustawieniach. Natomiast opowiedzmy sobie, co się tu znajduje. Inni użytkownicy i udostępnianie. W tej pozycji znajdą się pliki, które udostępniamy, ale przede wszystkim tę zajętość stanowi pamięć zajęta przez innego użytkownika na Twoim Macu. Ja mam więcej niż jednego użytkownika na tym komputerze, stąd pojawia mi się tutaj taka pozycja i taka wartość. To, co musisz tu zapamiętać, to nic nie usuniesz, co dotyczy innego użytkownika z poziomu aktualnie zalogowanego użytkownika. Musisz się przelogować na to drugie czy kolejne konto i tam dokonać zmian w celu ograniczenia tego zużycia pamięci dyskowej. Druga pozycja to ilość miejsca, którą zajmuje system macOS. No i tu, jak się domyślasz, nic nie zrobimy. Możesz tylko zobaczyć, ile w ramach Twojej pamięci zajmuje system operacyjny. No i ostatnia pozycja, dane systemowe, które jak widzisz zajmują bardzo dużo, przynajmniej mojego miejsca tutaj na dysku. Cały czas coś jeszcze tutaj się indeksuje i ta liczba się zmienia. I mimo tego, że to jest pozycja, która zajmuje bardzo dużo mojej pamięci, to trzeba być tutaj najbardziej ostrożnym przy ewentualnym usuwaniu. Z tego poziomu nic nie zrobimy, ale jeśli chcesz zobaczyć tę zawartość, przejdź do Findera, idź do Komputer, Macintosh. Tu mamy biblioteki wspólne dla całego systemu, a tutaj mamy te przypisane do konkretnego użytkownika, jeżeli ich jest więcej na Macu. Tu możesz dokonać takiego typowego przeglądu tych plików, sprawdzić, co możesz tutaj usunąć, a co absolutnie nie. Pamiętaj, że w segmencie obrazki znajduje się tutaj biblioteka aplikacji zdjęć, o ile wcześniej nie zmieniłeś lokalizacji tej biblioteki w ustawieniach aplikacji zdjęcia. Natomiast wróćmy tutaj jeszcze wstecz i otwórzmy biblioteki. Posortujmy i powiedzmy sobie, dlaczego mówiłem na początku, że ta kategoria danych systemowych jest taka dość niebezpieczna, jeśli chodzi o ewentualne usuwanie jej elementów. Bo znajduje się tu mnóstwo różnych typów elementów. Są tutaj skaszowane pliki, są logi systemowej aplikacji, czyli historia, co w nich robimy. Pliki tymczasowe, pozostałości po różnych aplikacjach, jakieś stare aktualizacje na przykład, czy stare biblioteki, obrazy dysków z rozszerzeniem DMG, jakieś pliki wirtualizacji, jeżeli się używało Parallelsa czy innego programu do tego. Mogą być też tam backupy lokalne Time Machine, jeżeli używasz takich. A w ogóle wartość tutaj tej liczby się zmienia cały czas, dlatego że dużą część, jak powiedziałem, stanowią te pliki cache, a ich ilość zmienia się w trakcie pracy, w zależności co akurat na kompie robimy. Samo zrestartowanie Maca może spowodować dosyć duże uszczuplenie na tą chwilę tej kategorii dane systemowe. Ok, to po tym wyjaśnieniu wróćmy sobie do tych bibliotek. No i tutaj w tym ogólnym folderze bibliotek zwykle najwięcej miejsca zajmuje ten folder, wsparcie aplikacji. Tutaj bywa, że jest bardzo dużo miejsca do zaoszczędzenia, ale naprawdę trzeba mieć pełną świadomość tego, co ewentualnie usuwamy. To, co tu jest przechowywane, to pliki, które są wsparciem dla tych poszczególnych aplikacji. Rozwinę na przykład Final Cut Pro, to mam biblioteki i jak widać są tutaj różne zasoby narzędzi użytych przy montażu. Moja rekomendacja jest taka, aby tutaj ingerować tylko w te aplikacje, których absolutnie wiesz, że już nie używasz. Tak jak na przykład Mozilla, której nie używam, no ona mi tu nie zajmuje akurat dużo miejsca, ale dla przykładu ją usuniemy. Przy takiej operacji prosi mnie o podanie głównego hasła. Ok, to przejdźmy do części drugiej. Jeśli jesteś użytkownikiem urządzeń Apple, na pewno obiło Ci się o uszy takie pojęcie jak iCloud. Jest to Apple'owa usługa chmurowa, która jak każda tego typu usługa służy do przechowywania danych na serwerach zewnętrznych. Ale rola iClouda w ekosystemie Apple jest znacznie szersza. W moim kursie Ogarnij obsługę swojego Maca znajduje się na ten temat cały osobny moduł, więc zapraszam Cię. Zostawiam Ci też link w opisie odcinka. Teraz jednak zajmiemy się iCloudem w kontekście oszczędności miejsca na dysku twardym. System macOS pozwala na inteligentne, automatyczne zarządzanie pamięcią dysku twardego przy wsparciu właśnie usługi iCloud. Działa to w taki sposób, że kiedy zaczyna brakować miejsca na dysku twardym Twojego Maca, bez względu na to, jakiej pojemności on jest, system zaczyna pozbywać się plików z pamięci lokalnej, zachowując ich kopie w chmurze. Robi to jednak na tyle sprytnie, że po pierwsze Ty cały czas widzisz nazwy tych plików na komputerze, tylko znajduje się przy nich taka chmurka, po której kliknięciu plik zostaje znów pobrany do pamięci lokalnej. Po drugie, system w pierwszej kolejności wysyła do chmury te pliki i foldery, których dawno nie używałeś, aby zapewnić Ci płynność pracy. Tym samym, korzystając z tej funkcji, system zawsze zostawia Ci sporo wolnego miejsca na dysku i w granicach wybranego przez Ciebie płatnego pakietu iCloud przechowuje kopię Twoich zasobów w chmurze. Jeśli jednak chcesz mieć niektóre pliki czy całe foldery zawsze dostępne lokalnie, aby nie podlegały tej optymalizacji miejsca, możesz kliknąć prawym myszy i wybrać Zachowaj pobrane. Ok, zajrzyjmy do ustawień na Macu i zobaczmy, jak to skonfigurować.
W zasadzie system pozwala na ustawienie takiej optymalizacji pamięci Maca w dwóch miejscach. Dla wszystkich plików i folderów przechowywanych w iCloud Drive oraz dla aplikacji zdjęcia. Zajmiemy się najpierw plikami iCloud Drive, przejdźmy do ustawień, klikamy w swój awatar iCloud i w pozycji Drive pojawia nam się kilka funkcji. Aby taka optymalizacja u Ciebie działała, musisz mieć przesunięty ten suwak, no i oczywiście wykupiony optymalny pakiet iCloud. Tak jak powiedziałem, plikami, które wysyłane w ten sposób są do chmury iCloud, tam synchronizowane z pozostałymi naszymi urządzeniami, ale przede wszystkim zwalniające miejsce na dysku lokalnie, są pliki, które przechowujemy w tym głównym nadfolderze iCloud Drive. Nie podlegają takiej synchronizacji dokumenty przechowywane na biurku czy w folderze dokumenty, dopóki nie ustawimy sobie tego suwaka. W momencie, kiedy mamy go zaznaczone, pliki tam składowane również podlegają takiej optymalizacji. No i masz do nich dostęp z poziomu pozostałych swoich urządzeń. A jeśli chodzi o aplikację zdjęcia, to mając otwartą aplikację, przechodzimy do ustawień i zaznaczamy ten radiobar Optymalizuj dysk Maca. Wtedy to, co widzisz w swojej bibliotece zdjęć, to nie są zdjęcia i wideo w faktycznej ich rozdzielczości, tylko są to ich pomniejszone wersje na tyle dobre, a jednocześnie małe, jeśli chodzi o pojemność, aby dać Tobie ich podgląd. Także jeżeli nie są to w miarę świeże zdjęcia w Twojej bibliotece zdjęć, są one właśnie w taki sposób skopiowane do chmury, zwalniając tym samym miejsce lokalnie. Jedynie te niedawno zrobione zdjęcia jeszcze chwilę będą w pełnej rozdzielczości zajmowały miejsce lokalnie na Twoim Macu. No i oczywiście wystarczy kliknąć w takie zdjęcie czy wideo, aby natychmiast pobrało się lokalnie. Ostatnie zagadnienie, skorzystanie z dysku zewnętrznego, wydaje się dość oczywiste. Jednak od niedawna system macOS udostępnia nowe możliwości wykorzystania dysku zewnętrznego w celu oszczędzania miejsca na Macu. Zacznijmy jednak od tych bardziej oczywistych działań, które możemy podjąć. Naprawdę warto się zastanowić, czy wszystko, co przechowujemy na pamięci lokalnej dysku, jest nam rzeczywiście tak potrzebne, żebyśmy zawsze mieli to pod ręką. Stare zdjęcia z wakacji, zawartość starych dysków zewnętrznych, czy w moim przypadku wiele folderów o nazwie gotowe filmy, które wiemy, ile potrafią zająć. Jeżeli tylko takie pliki, które tyle ważą, mogą się znaleźć na dysku zewnętrznym, zdecydowanie rekomenduję to zrobić. Kolejna rada jest już bardzo cenna, o ile dotyczy Ciebie i używasz jakichś aplikacji profesjonalnych. Ja na przykład, korzystając z aplikacji Final Cut Pro, gdzie właśnie składam ten odcinek, potrzebuję grube kilkaset gigabajtów pamięci na dysku po to, aby trzymać tam potrzebne do montażu zasoby typu klipy, grafiki, gotowe animacje, ale co ważniejsze, również biblioteki.
Co to jest? Zobacz, tutaj na dysku zewnętrznym biblioteka, która służy mi do montażu między innymi tego filmu, znajduje się tutaj. I to jest właśnie biblioteka aplikacji Final Cut Pro. Natomiast jej pojemność to zobacz 668 GB. Ja takich bibliotek na moich różnych dyskach mam mnóstwo. Kiedy tworzymy sobie jednak taką bibliotekę dla kolejnego projektu montażowego, możemy ją umiejscowić, czyli wskazać, aby znajdowała się na dysku zewnętrznym. Niesamowita oszczędność miejsca, bo takie bieżące potrzeby na tego typu zasoby to u mnie od 1 do 2 terabajtów. Także radzę sprawdzić, czy Twoja aplikacja, o ile potrzebuje tak dużo pamięci, czy umożliwia korzystanie z plików, które znajdują się na dysku zewnętrznym. I tu jedna uwaga do montażu na przykład. Jeśli zasoby, czy też biblioteka, jak pokazałem, mają się znajdować na dysku zewnętrznym, to musi być to naprawdę szybki dysk typu SSD. Zwykły, tańszy dysk talerzowy na pewno nie pociągnie montażu, ponieważ ta wymiana informacji musi być niemal tak szybka jak z dyskiem wewnętrznym. No i ostatni temat w kwestii dysków zewnętrznych. Od systemu Sequoia numer 15.1 wydanym w 2024 roku w listopadzie Apple wprowadziło oficjalne wsparcie dla instalacji dużych aplikacji na dysku zewnętrznym. Ustawia się to w aplikacji App Store. Ustawienia, pobieraj i instaluj duże aplikacje na osobnym dysku. Masz tu informację, aplikacje większe niż 1 GB będą pobierane i instalowane na wybranym przez Ciebie dysku. Wybieramy dysk spośród tych aktualnie podpiętych do komputera. Jednak ten dysk musi być sformatowany w APFS, a zrobić to możesz w narzędziu dyskowym. Pamiętaj jednak, że mimo zainstalowania aplikacji na nośniku zewnętrznym, informacje czy też content, który tworzysz w tej aplikacji, być może będzie przechowywał się lokalnie. Wtedy skorzystaj z tego, co mówiłem w pierwszej części tego odcinka o czyszczeniu danych wewnątrz aplikacji. Tu również, jak w przypadku poprzedniego wątku, być może będzie potrzebny dysk SSD, ponieważ aplikacja zainstalowana na nośniku zewnętrznym musi z systemem operacyjnym mieć szybką wymianę informacji. Także nie zdziw się, jeżeli na Twoim dysku będzie to działało zbyt wolno, wtedy wypróbuj dysku SSD, szczególnie któregoś z tych szybkich. A jak łatwo się domyśleć, nie jest to super rozwiązanie dla komputerów mobilnych, dla MacBooków, bardziej dla komputerów stacjonarnych, gdzie ten dysk zawsze mamy podpięty.
Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci odzyskać trochę miejsca na swoim Macu. Temat jest dość rozległy, więc jeśli masz jakieś pytania, napisz je w sekcji komentarzy poniżej. Pamiętaj, że na moim kanale znajdziesz mnóstwo odcinków z przydatnymi wskazówkami, trikami, jak wykorzystywać swojego Maca na maksa. Dlatego zostaw suba i włącz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Polecam Ci również moje kursy online w tematyce Apple. Wszystkie informacje masz teraz na ekranie i w opisie tego odcinka. Dzięki za dzisiaj. Cześć!